Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj mamy przed sobą świąteczny mix zdrapkowy, e, z którego składa się zdrapeczka najnowsza Kocham Zimę za dwa złote. E, za pięć złotych mamy pudełko czekoladek po raz pierwszy na kanale. Super prezent chyba też po raz pierwszy na kanale się pojawi. Kasa od Mikołaja też za pięć złotych. E, no i najdroższa zdrapka za dwadzieścia pięć złotych, świąteczne odliczanie. Także bez zbędnego przedłużania zaczniemy sobie drapanie od naszej tutaj najnowszej zdrapki Kocham Zimę. Poprzednio, w, poprzednio na premierze piętnaście sztuk mieliśmy od piątki do dwudziestki. Tutaj mamy kontynuację, jakby dwudziesty pierwszy numer. Zobaczmy, co nam tutaj przyniesie tym razem. Wśród wygrywających liczb mamy jeden oraz dwadzieścia osiem, a wygrywające liczby to dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem. O, jest wygrana. trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem po raz drugi, super, dwadzieścia dwa i jeden. Trzy wygrane tu mamy. I co my tu mamy? cztery, sześć, dziesięć złotych. Patrzcie, no premiera niezbyt się udała, a tutaj mamy dziesięć złotych już na start w e, zdrapce za dwa złote. Przejdźmy sobie teraz do pudełka czekoladek. I tutaj oczywiście dwa identyczne symbole szukamy i zdrapkę z numerem jedenastym. I co my tu mamy? Migdał i nugat, serce i precel, muszla i kakao. No ta zdrapka się ciężko drapie, ale powiem wam, że tą monetą to w ogóle tego nie odczuwam, bo tymi pensówkami z Anglii się bardzo fajnie drapie. Tu mamy mleczną i piernik, nugat oraz kakao, tiramisu oraz kakao, ale już zaczyna pachnieć coraz bardziej ta zdrapka. O, za wysoko, za nisko. I tu mamy tak, tiramisu i piernik, ka-, nie, kokos i mięta oraz serce i mięta, czyli zdrapka przegrana. Niestety pudełeczko czekoladek się nie popisało. Gdzie tu kontrolny? Nie wiem. Dobra, nie szukamy. E, przechodzimy dalej. Zdrapka przegrana. Super prezent teraz z numerem siódmym.
I co my tu mamy? Wygrywające liczby to trzydzieści trzy, siedemnaście, trzy, osiemnaście i szesnaście. O proszę, mamy szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. I co my tu mamy? dwadzieścia trzy. Nie ma trzydziestki, nie ma osiem, nie ma niestety. Czwórka obok, trzydzieści cztery kolejny obok, dwadzieścia cztery nie mamy, dwadzieścia dwa nie mamy, dziewiętnaście obok, trzydzieści dwa kolejny obok, jeden za nisko, dwadzieścia sześć nie mamy, dwadzieścia siedem nie mamy, dwanaście też nie, trzynaście nie i czternaście też nie. No może jeszcze trochę jakby było, to by dojechało nam do tej szesnastki. E, no dobra, i bonusy. O, mamy pięć złotych, patrzcie. Fajnie. <gasps> Mamy dziesięć złotych. Czyli, o, ale ta zdrapka mnie zaskoczyła, powiem wam szczerze. Co my tu mamy? W. W i co dalej? W, W. piętnaście złotych w super prezencie, ale mi się trafiła sztuka. E, to jest zdrapka, to jest wygrana siódmego stopnia. E, także przejdziemy sobie do ostatniej zdrapki za pięć złotych. Kasa od Mikołaja. I co my tu mamy? Wygrywające liczby to dwadzieścia jeden, sześć, dwadzieścia dziewięć oraz cztery. A mamy, o, za nisko, dwanaście, dwadzieścia sześć, nie ma niestety, dwadzieścia siedem też nie ma, trzy za nisko, dwadzieścia osiem też obok, dziewiętnaście nie mamy, dwójeczki nie mamy, osiem nie ma, jeden nie ma i trzydzieści jeden nie ma. I kontrolny to U J, czyli zdrapka przegrana. No i teraz najdroższa zdrapeczka, świąteczne odliczanie. Jedziemy. Szukamy oczywiście prezentów. I mamy na wstępie prezent, słuchajcie. Ale super. Świąteczny draping wyjdzie nam na plus. Rękawica, kożuch, anioł, piernik, numer szósty, stroik, siódemeczka, sanie, numer osiem, oj za nisko, sople, numer dziewięć mamy tutaj i mamy skarpetę, dziesiątka to szyszki, Numer jedenasty pokaże nam skrzata. Numer dwunasty to świeca. Numer trzynasty renifer, czternasty lizak, piętnasty numer to kula, numer szesnasty kartka, no coraz bliżej końca, numer siedemnasty bałwanek, osiemnastka ciuchcia, dziewiętnastka to choinka, numer dwudziesty to dzwonek, numer dwudziesty pierwszy przynosi nam czapkę, dwudziesty drugi przynosi nam łyżwy i zostały dwie szanse. Tutaj mamy kominek i numer dwudziesty czwarty, nie wiem tu drapać, trąbka. No i zobaczmy, co nam przynosi ta zdrapka. Pod numerem pierwszym mamy prezent o wartości dwudziestu pięciu złotych. Mimo wszystko bardzo fajnie, że przyniósł nam zwrocik. Ten prezencik mamy kontrolne M M. No i podsumujmy sobie. E, tutaj mamy tylko dwie zdrapeczki puste. Zobaczcie, pudełko czekoladek i kasa od Mikołaja. E, a wygrany mamy tak. Świąteczne odliczanie dwadzieścia pięć złotych. Tutaj już w pierwszej grze. E, I to jest zdrapka z numerem szóstym. Super prezent, zobaczcie, przyniósł nam w bonusie piętnaście złotych, czyli mamy czterdzieści złotych. I kocham Zimę za dwa złote przynosi nam dziesięć złotych, czyli łączna nasza wygrana to pięćdziesiąt złotych. E, dzisiejszy wkład to było czterdzieści dwa złote, więc jesteśmy na plusie. E, osiem złotych na plusie, więc bardzo pozytywny, świąteczny odcinek, e, świąteczny akcent. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz jakiegoś miłego komentarza, a także mm, o zostawieniu subskrypcji na moim kanale, żeby nie ominęły Was kolejne odcinki. I jeszcze na koniec życzę Wam wszystkim spokojnych, wesołych i przede wszystkim zdrowych świąt Bożego Narodzenia. Do usłyszenia już po świętach. Pozdrawiam serdecznie, cześć!